Triumf Rosji w wojnie z Ukrainą oznaczałby dla Norwegii i Unii Europejskiej ogromne koszty, nie tylko finansowe. Wydatki na obronność wzrosłyby dwukrotnie, a do Europy mogłyby trafić nawet dziesięć milionów uchodźców. Jak oni to wykminili, nie? Że przez ta, że nie wspierając obcego państwa militarnie, to my będziemy musieli zwiększyć dwa razy wydatki na obronność. Nie, no to zamiast ich wspierać, przeznaczymy te pieniądze na naszą obronność i będzie gitara. To jest raz. Druga sprawa, oni tutaj piszą o uchodźcach. Przepraszam bardzo. Jacy uchodźcy? Jak, jak wy żeście to wykminili? Jacy uchodźcy? Jeżeli jest koniec wojny, nie ma, jest, dochodzi do zawieszenia broni, do pokoju, to jacy uchodźcy do cholery jasnej? Jeszcze chcecie przyjmować uchodźców? Wizy trzeba wprowadzić, kontrolę na granicy, zakaz wpuszczania. Chcesz, przyjeżdżasz, masz kwalifikacje, znalazłeś pracę? Tak, przyjeżdżaj, pracuj. Odprowadzaj podatki. A nie, że ktoś se przyjeżdża i on jest traktowany jako uchodźca. Nie, imigrant. Zwykły imigrant. Tak ich trzeba traktować i wtedy nie będzie problemu z ich utrzymaniem, bo oni sami powinni się utrzymać, a jak się nie utrzymują, won do Zełenskiego.